Siemanko widzowie, stęskniliście się? Nie stęskniliście się?
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Ja się stęskniłem. Ale jeszcze bardziej stęskniłem się za, yy, za gokartami. Nie jeździłem dawno. Ostatni raz jeździłem dwa lata temu yy, w, na torze Autodrom w Sosnowcu. Tam, gdzie niestety był ten, ten yy, taki poważny wypadek młodej dziewczyny osiemnastoletniej. Wypadła, yy, wjechała na zaparkowanego gokarta, który nie powinien stać na torze, był pusty. Ten gokart wjechała na niego, wybiło ją do góry i przez ścianę w hali, yy, taką z blachy, yy, zleciała do drugiej hali, yy, pięć metrów w dół, yy, w ciężkim stanie trafiła do szpitala. Tam bardzo długo przechodziła rehabilitację. Także yy, możliwe, że słyszeliście o tym wypadku. A my jedziemy, yy, jedziemy na tor, który jest tutaj naprzeciwko. Yy, I powinienem jechać w lewo, ale pojadę jeszcze tutaj kawałek prosto yy, i zawrócimy sobie. Yy, I co? Yy, no widzicie, pogoda jest jaka jest. Nie ma co robić, więc jedziemy stestować nowy tor. Tydzień temu został otwarty. Ludzie się dziwnie na mnie patrzą, mam kamerę na głowie, kobieta się śmieje. <laughs> Tydzień temu tor został otwarty. Yy, yy, jest to w moim mieście, bardzo bliziutko koło mnie, także trzeba to stestować, nie ma szans. Widzicie, wziąłem swój kask, jest foksik, wziąłem swoją kominiarkę, swoje rękawiczki. Ja tu mam gokarda, zobaczcie jak idzie. To jest gokart. A, to jest jazda. Mm, jadę na chwilę tylko do garażu i, i, i cisnę na ten tor. Także nie zanudzam. Widzimy się na torze. Hej. No tu w autodromie tam często.
Dobra. Jakby coś panu nie pasowało, coś nie tak, możemy zamienić na jakiś inny, dobra? Ten jest, moim zdaniem, fajnie się nim jeździ.
Tak? Ile on ma koni?
Dużo dziewięć.
Dziewięć.
Ale ma przyspieszenie.
No to spoko. To dawno nie jeździłem właśnie.
Albo pierwsze kółeczko, tylko na spokojnie zobaczyć, jak tam ślisko, nie ślisko, bo się dopiero co nam gumuje ten, ta nawierzchnia, bo mamy ile otwarte?
No. Aha.
Tydzień czasu, od trzeciego listopada dopiero.
Są momenty, są momenty,
No, no, no.
No i tam powoli się zaczyna gumować, nie?
że jest ślisko.
To jak na każdym torze.
Tak, tak.
Są momenty, że jest ślisko, a są momenty, że fajnie trzymie.
Fajnie trzyma, nie?
Tutaj, tutaj, nie? Na tym
Aha.
No tak jak mówię, na, na spokojnie pierwsze kółeczko sobie tak ogarnąć, zobaczyć jakie te zakręty, jak co i
fajnie trzymie.
No.
dopiero, nie? Może pan siadać.
Podriftuję maszyną. <laughs>
Fotel jest dobrze?
Dobrze, no.
No jest na maksa. Troszkę gazu.
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Już, już.
Dzięki, dzięki.
Przesiądź się pan do tej teraz.
Dzięki. Ja mam szczęście.
Jak?
Fajnie, super.
I to trochę jeszcze ślisko, nie?
Ślisko trochę, no ale przynajmniej zabawa jest fajna.
No, ale to, to trzeba trochę jeszcze poczekać, no musi się trochę nagumować, nie?
Pewnie, no.
Mamy nie, niedawno otwarte.
Na samym początku to pewnie już na, jak na lodzie, nie?
Kurde, a my to otwarli w niedzielę. Masakra była. A jeszcze jeździło po osiem dziesięć gokardów, to powiem panu, masakrycznie to wyglądało, nie?
No. Ten drugi mi się taki bardziej przyczepny wydawał, ale może...
Tak, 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 ale ten jest znowu ma fajnie przyspieszenie, on fajnie ciągnie, nie?
Tak, tak.
Dlatego potem panu mówiłem, żeby się pan przesiadł, bo spróbuję na tym, nie?
Fajnie jedzie, no.
Dlatego mówię, no trzeba troszkę poczekać, no jeszcze tak przynajmniej liczymy ze dwa tygodnie i będzie
Tak jest lepiej.
Tak.
ok, nie?
Tak jest lepiej, bo
Bo ludzie tutaj przychodzą, fajnie mówią, wszystko ok, tylko że jeszcze trochę ślisko jest, no kurde, no. Na każdym torze jak pan bywa, to wie pan jak tam jest.
No. Tak, tak.
Nie wiem jak tam jest w Sosnowcu było, no...
Zawsze tak jest. Też tak było, no. Na Adrenalina też był taki tor w Sosnowcu.
Tutaj jest, powiem szczerze, też szeroko w każdym jednym prawie miejscu, że można wyprzedzać, nie? Tylko że musi się to nagumować, no trochę trzeba poczekać, nie?
Tak.
Każdy narzeka, że o, bo ślisko, ślisko, jak to jeździ, nie?
A można się właśnie pobawić trochę poślizgami, nie?
No. Na prostej można trochę docisnąć, a potem można hamować, tak? Powiedzmy tak szczerze.
Jak już będzie zagumowany, no to wtedy na czas już sobie można tam okrążenia jeździć.
Tak, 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 to już wtedy, no. Tam szefostwo myśli, żeby to jeszcze bardziej nagumować, jakoś mamy tam, myśli jeden szef, że już ma jakiś pomysł, żeby to było jeszcze lepiej, szybciej, nie?
Coś tam się leje, jakiś tam w Sosnowcu to mówili, że na to miodzik jakiś, że dają <laughs> i że jest lepsza przyczepność, ja nie wiem, czy to tam...
No, no. Znaczy my też tu to polewamy takie coś, że jest przyczepnie, tylko że najpierw musi te koła złapać, nie? Co jakiś czas tam, co dwie, trzy ósemki lejemy tym, nie?
No. Mhm.
Bo jakbyśmy tym nie lali, to by było dosłownie ślisko, żeby nie było jeżdżone w ogóle, nie?
No tak.
Dlatego <clears throat> też mamy takie opony, to są yy, deszczowe i powiem panu, że jak przyjedziemy, to te opony tak wżerają w asfalt, że już prawie ich nie ma, nie?
Mhm. No.
Jak pan widzi. One były nówki, że prawie wciera w beton, nie?
No.
Też od czasu do czasu nimi jeździmy, nie? Żeby po prostu nagumić ten asfalt, no bo to jest...
Tak.
Jak będzie za ślisko, to klient nie będzie zadowolony, tak? Bo powie, to jest lodowisko, to nie jest jazda. W niektórych miejscach już fajnie łapie, a w niektórych miejscach jeszcze jest tak ślisko. No, tam, tamten zakręt jest najgorszy.
Mhm.
Tamten, co pan jechał, no, tam jest okropnie.
No, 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 no.
No tutaj już się fajnie moim zdaniem wchodzi, nie?
Tak, tak.
Tylko musimy to, tak jak mówię, podoba się panu, to zapraszamy. Na pewno będzie coraz lepiej, nie?
Będę jeździł.
Tylko trzeba trochę poczekać.
Będę jeździł z kolegami, przyjdę. Za tydzień może albo w weekend.
Zapraszamy.
To.
Też chodzi nam o to, żeby klient był zadowolony, a nie żeby ino przejechać się i z głowy mieć, tak?
Tak. Nie, fajnie, fajnie, sprzęt fajny. Zakręty mi się podobają, także spoko.
To są dziewięciokonne, tak? Tylko, nie?
Ja jestem z Będzina, też to bliziutko mam.
No, to zapraszamy.
Także.
Dzisiaj mamy taką małą awarię z tym pomiarem.
No, ale to i tak.
Tak to działało, nie tylko dzisiaj coś się nam tutaj pochrzaniło, no i...
Ale i tak niepotrzebne na razie, bo właśnie na razie zabawa.
No, zobaczymy.
Kiedyś się tam potem porobi się czasy. Następnym razem.
Co?